Integracyjny program edukacyjny Miej Obraz Osoby Niewidomej. Filmy edukacyjne dla dzieci. Kasieńkowe bajanie. Kwiatki z kwiateczkowa. Audycja muzyczna na podstawie słuchowiska w reżyserii Janusza Odrowąża. Tekst Janusz Odrowąż. Muzyka Zbigniew Złotnicki. Interpretacja Katarzyna Nowak.
Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. W ramach naszej fundacji i akcji Miej Obraz Osoby Niewidomej opowiadamy o tym, że inny, niewidomy nie znaczy gorszy. Drogie dzieci, wszyscy lubimy kwiatki. Opowiem Wam dzisiaj bajkę o kwiatkach i o tym, że trzeba nawzajem siebie szanować. Było sobie takie miasto Kwiateczkowo. A w tym Kwiateczkowie mieszkały w domkach z brylantowej rosy najpiękniejsze kwiatki. Ale był jeden kwiatek, który mieszkał sobie na grządce, nazywał się Bratek. I ponieważ był sobie takim skromnym, małym kwiatkiem, to inne kwiatki mu tak trochę dokuczały, że nie jest wytworny, że nie jest elegancki, że nie ma za dużo rozumu. I ten bratek któregoś razu, taki smutny, pomyślał sobie, chciałbym być taki wytworny. I zaśpiewał sobie tak. Gdyby był ze mnie duży kwiat, taki wspaniały, duży kwiat, pewnie nazywałbym się brat. Pewnie nazywałbym się brat. Ale ja jestem mały kwiatek, zwykły, nieśmiały, mały kwiatek. Więc wszyscy o mnie mówią bratek. Więc wszyscy o mnie mówią bratek. Bratek, bratek, a nie brat. Bratek, bratek, mały kwiat. Bratek, bratek, hopsasa. Bratek, czyli ja. Gdybym wspaniałe płatki miał, gdybym wspaniałe płatki miał, to może lilią bym się zwał? To może lilią bym się zwał.
Ale ja jestem mały kwiatek, zwykły, nieśmiały, mały kwiatek. Więc wszyscy o mnie mówią bratek. Więc wszyscy o mnie mówią bratek. Bratek, bratek, mały kwiat, bratek, bratek, a nie brat. Bratek, bratek, hopsasa, bratek, czyli ja. Bratek, bratek, mały kwiat, bratek, bratek, a nie brat. Bratek, bratek, hopsasa, bratek, czyli ja. Aż tu nagle przyszedł kolejny kwiatek i mówi tak: kto to tak hałasuje? A, poznaję. Nazywasz się Bratek. Ja cię też poznaję, odpowiedział Bratek. Nazywasz się Gerbera. Nie Gerbera, tylko pani Gerbera. Jestem kwiatkiem bardzo eleganckim i nie mieszkam tak jak ty na grządce. Podziwia mnie całe kwiateczkowo. Przepraszam, czy nie było tutaj pana tulipana? Nie było, powiedział Bratek. A czy ty, bratku, wiesz, zapytała Gerbera, co to są maniery? Nie wiem, odpowiedział Bratek. Hm, no właśnie. Kwiatek na grządce nie wie, co to są maniery. To posłuchaj. I Gerbera zaśpiewała tak. Dobre maniery mają gerbery, są eleganckie jak mało kto. Płatków nie gubią, w nosie nie dłubią i zawsze pięknie ubrane są. Płatków nie gubią, w nosie nie dłubią i zawsze pięknie ubrane są. Dobre maniery mają gerbery, zawsze dzień dobry mówią co dnia. Co wieczór szyję każda z nich myje, a nawet uszy jedno lub dwa. Co wieczór szyję każda z nich myje, a nawet uszy jedno lub dwa. Dobre maniery mają gerbery, ładnie przy stole potrafią jeść. Kubek kakao, słodyczy mało.
No a ciastek? Najwyżej sześć. Przyszedł kolejny kwiatek i mówi: ho, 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 sześć ciastek to za dużo. No chyba że ciastek z makiem. Ciastek z makiem to mógłbym zjeść bardzo dużo. Pan Mak przyszedł, zawołał bratek. Jaki pan elegancki, panie Maku. Hmm, nie było tu pana Tulipana? Zapytał pan Mak, bo kazał nam przyjść na zebranie w sprawie potwora. Przepraszam, zapytała pani Gerbera. W sprawie czego? W sprawie potwora, powiedział pan Mak. W królestwie Kwiateczkowie zaczaił się potwór, który oplata swoimi więzami wszystkie kwiatki, a potem je dusi i nazywa się Pesz. Hmm, nie wierzę w potwory, powiedziała Gerbera. Umie pan tańczyć, panie Maku? Zapytał bratek. Ho, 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 oczywiście. I śpiewać też umiem. Posłuchajcie. I pan Mak zaśpiewał tak. Tylko mak śpiewa tak, tylko mak umie tak, tylko mak, tylko mak, tylko mak śpiewa tak. Oto jak śpiewa mak, oto jak śpiewa mak, tylko mak, tylko mak, tylko, tylko mak. Patrzą, a tu idzie kolejny kwiatek. Pani Chryzantema i mówi: przepraszam, czy nie było tutaj pana Tulipana, bo wezwał nas wszystkich w sprawie potwora. Nie ma, powiedziała pani Gerbera. Zaprosił nas tu wszystkich, a sam nie przychodzi i nie przychodzi. To bardzo niegrzeczne z jego strony. Proszę się nie martwić, powiedziała pani Chryzantema. Wydzwonimy go. Zaraz, chwileczkę, zapytał pan Mak. Jak go wydzwonimy? Wydzwonimy. Przyniosłam wspaniałe dzwonki, telefonki zawieszone na łodyżkach. Weźcie je wszyscy i wołajcie głośno dzyń, dzyń, dzyń. I pan Tulipan, choćby był na przykład daleko, daleko stąd, na pewno do nas przyjdzie. No to słuchajcie, dzieci, trzeba wydzwonić pana Tulipana i wołajcie ze mną głośno dzyń, dzyń, dzyń. Niech zadzwonią leśne dzwonki, dzyń, dzyń, dzyń. Małe dzwonki, telefonki, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatek, który wydzwaniamy, dzyń, dzyń, dzyń.
Niechaj zjawi się przed nami dzyń, dzyń, dzyń. Niech zadzwonią leśne dzwonki, dzyń, dzyń, dzyń. Małe dzwonki, telefonki, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatek, który wydzwaniamy, dzyń, dzyń, dzyń. Niechaj zjawi się przed nami, dzyń, dzyń, dzyń. Niech zadzwonią leśne dzwonki, dzyń, dzyń, dzyń. Małe dzwonki, telefonki, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatek, który wydzwaniamy, dzyń, dzyń, dzyń. Niechaj zjawi się przed nami, dzyń, dzyń, dzyń. Jakoś nikogo nie ma, powiedział bratek. Tylko chyba jakiś ptaszek leci. A pani Gerbera mówi, żaden ptaszek, tylko pan Tulipan. Zobaczcie, jak rozpaczliwie macha listkami, pewnie boi się, że spadnie. Pan Tulipan wylądował na głowie, a ptaszki mówią, a kwiatki mówią, czemu udaje pan ptaszka, panie Tulipanie? I czy to tak wolno lądować na głowie? Że się potłukłem, to nic, powiedział pan Tulipan, ale napadł mnie potwór Perz. Oplótł mnie swoimi więzami i zaczął mnie dusić, ale usłyszał dźwięk dzwonków, puścił mnie, a ja zacząłem lecieć i znalazłem się tutaj. Panie Tulipanie, zawołała Gerbera, czy ten Perz Gerbery też dusi? I gerbery, i nawet bratki, proszę pani, powiedział bratek. Słyszałem od mojego bratka dziadka, a mój dziadek słyszał od bratka pradziadka, a pradziadek słyszał od bratka pra, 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 pradziadka. Panie Tulipanie, zawołała Gerbera, bo nikt nie słuchał bratka. Trzeba coś zrobić, trzeba zwołać zebranie pod krzakiem. I zostawiły kwiatki niestety bratka, bo uważały, że ma niewiele rozumu, a pan Tulipan, pan Mak, pani Gerbera, pani Chryzantema i pan Tulipan poszli na zebranie i śpiewali sobie tak. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, panowie oraz panie, idziemy na zebranie, tam każdy będzie w stanie wyrazić swoje zdanie. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie. Rzucamy gotowanie, rzucamy wielkie pranie, bo jednak, moje panie, ważniejsze jest zebranie. Rzucamy grzybobranie, a nawet wędkowanie. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, panowie oraz panie, idziemy na Zebranie, tam każdy będzie w stanie wyrazić swoje zdanie. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie. A bratek sobie pomyślał tak. Gdybym miał trochę więcej rozumu, dużo, dużo więcej niż mam, to bym może z nimi na to zebranie poszedł, ale ponieważ nic mądrego nie wymyślę, to wolę, wiecie co? Pobawić się dzwonkami, a może bym wydzwonił najdziwniejszego kwiatka świata. Może on by też nam pomógł pokonać potwora Perza. Więc wezmę dzwonki, a wy dzieci wołajcie ze mną głośno dzyń, dzyń, dzyń. Może najdziwniejszy kwiatek świata tu przyjdzie. Niech zadzwonią leśne dzwonki, dzyń, dzyń, dzyń. Małe dzwonki, telefonki, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatek, który wydzwaniamy, dzyń, dzyń, dzyń. Niechaj zjawi się przed nami, dzyń, dzyń, dzyń. Niech zadzwonią leśne dzwonki, dzyń, dzyń, dzyń. Małe dzwonki, telefonki, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatek, który wydzwaniamy, dzyń, dzyń, dzyń. Niechaj zjawi się przed nami, dzyń, dzyń, dzyń. I przyszedł dziwny kwiatek, który nie ma płatków, tylko same kolce. I mówi tak: Buenos dias, Buenos Aires, dzień doberos, compañeros, amigos, ole. Jak się nazywasz? Zapytał bratek. Jestem kaktus i pochodzę z dalekiego kraju, gdzie listopad jest w maju. Bratek jestem, bardzo mi przyjemnie, powiedział bratek. Chcesz? Oprowadzę cię po kwiateczkowie. O, czemu nie? Możesz oprowadzić, tylko y, czemu to kwiateczkowo takie puste? Bo kwiatki poszły na bardzo ważne zebranie w sprawie potwora. O, nie lubię potworów, powiedział kaktus. Y, aha, no to może poszukamy tych kwiatków. No i poszli, a tu nagle widzą, że pod krzakiem siedzą kwiatki i się naradzają, co tu zrobić. I doszedł bratek z kaktusem, a kwiatki mówią, trzeba iść do pałacu Królowej Róży, ona znajdzie sposób na potwora Perza. Aż tu nagle przerwał to zebranie kaktus i mówi tak: Buenos dias, Buenos Aires, dzień doberos, compañeros, amigos, ole. Państwo pozwolą, kwiatek, kaktus jestem. Kwiatek? Powiedział pan Mak. To ma być kwiatek? A pani Gerbera powiedziała, hm, jakiś okropny brzydal. Wynoś się, ty pokrako, zawołał pan Mak. A bratek powiedział, nieładnie wyszło. Gość z dalekiego kraju. Pani Gerbera nazwała go brzydalem, a pan Mak pokraką.
I zgodzicie się, dzieci, jak ktoś jest inny, nie wolno mu dokuczać, prawda? A kaktus mówi, ale ja bym się chciał z wami zaprzyjaźnić, ja zamiast kwiatków mam kolce. I chciał podać rękę pani Gerberze i ją pokłuł, panią Chryzantemę pokłuł, wszystkie kwiatki krzyczą, takie kolce powinny być zabronione. A pan Tulipan mówi, a ja w ogóle proponowałbym zrobić zebranie. To wtedy udowodnimy, czy jest kwiatkiem, czy nie jest. Aż tu nagle przyszedł żołnierz Hiacynt i mówi, baczność, jestem Hiacynt. Żołnierz, co tu się dzieje? Kaktus, powiedział pan Mak, pokłuł panią Gerberę i panią Chryzantemę. Baczność! Jeśli kaktus zawinił, trzeba go ukarać. To nie on zawinił, powiedział bratek, tylko jego kolce. Baczność, powiedział Hiacynt. To są sprawy prywatne. A wy przecież idziecie do pałacu Królowej Róży pokonać potwora Perza. Potwór Perz leżał pod, y, leży tu niedaleko i was słucha, co chcecie zrobić. Nie macie czasu, a wy tu rozmawiacie o kolcach. Dobrze, już idziemy na zebranie, krzyczy pan Tulipan. I kwiatki razem z kaktusem i bratkiem pędzą do pałacu Królowej Róży i śpiewają. Idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, panowie oraz panie, idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, idziemy na zebranie, idziemy na zebranie. Przyszły kwiatki do pałacu, a królowa Róża mówi, witam was. W jakiej przybywacie sprawie? W sprawie pokonania potwora Perza. Chcemy, żeby wojska waszej wysokości go pokonały. Niestety, moje wojska go nie pokonają, bo składają się tylko z hiacynta. To jak to? To nie ma sposobu na to, żeby potwór Perz przestał nas dusić i straszyć? Hmm, jest. Czarodziejska piosenka pana Słowika. Pan Słowik jest teraz w ogrodzie i ma taką piosenkę. I jak ją zaśpiewa, to czarodziejskie więzy przestają być groźne. Poproście pana Słowika, żeby zaśpiewał. Idziemy, idziemy do pana Słowika. A pan Słowik siedzi w ogrodzie i płacze, bo stracił głos. A kwiatki mówią, bez piosenki potwora nie pokonamy. Jak wygląda głos pana Słowika? A królowa Róża mówi, o, to tak jak naszyjnik pani Gerbery. Jest tak piękny, jest taki delikatny. Pani Gerbero, zawołał pan Tulipan, skąd pani to ma? Skąd mam? To mam, po prostu znalazłam w ubiegły wtorek. Proszę oddać to, zawołała królo, królowa Róża. Ani mi się śni. A królowa Róża powiedziała, proszę oddać, Naszyjnik. Mojej wysokości. Tak, to z pewnością głos pana Słowika. Zaniosła panu Słowikowi głos razem z bratkiem, aż tu nagle podpełzł potwór Perz. Oplótł najpierw panią Gerberę i ona mówi, zerwać tego nie mogę. Królowa Róża mówi, nawet moją wysokość coś bardzo mocno oplotło. Ale nagle pan Słowik zaczął śpiewać. I potwór Perz nie miał siły dalej dusić kwiatków, przestał, przestał być zły, bo Słowik zaśpiewał piękną piosenkę. A kaktus zawołał, wasza wysokość, ja chyba oszaleję ze szczęścia. Moje ostre kolce stały się delikatne jak skrzydła motyla. I to jest dowód na to, że kaktus to kwiatek. A bratek mówi tak, królowo, czy ja cię mogę o coś zapytać? Proszę, powiedziała królowa. Czy możemy kogoś takiego mieć, kto by się zajął dostawą ziółek do kwiateczkowa, na przykład ziele rumianka, yy, ziele szałwi? A kto to miałby być? Kto by się miał tym zająć? Zapytała królowa. Może Perzuś? A królowa Róża mówi, kto? Perzuś. Nazywam go Perzusiem, bo teraz zmienił się na lepsze i nie jest już potworem. A królowa mówi, podejdź, Perzusiu, i powiedz nam, czy zrozumiałeś, że na świecie najbardziej potrzebne jest piękno? Zrozumiałem, powiedział Perzuś. I obiecujesz być dobrym? Obiecuję. Tak więc będziesz dostarczał ziółek do kwiateczkowa. Dobrze, oczywiście, zaraz to zorganizuję. I zgodzisz się, Perzusiu, że do złych metod potwora wracać nie trzeba? Nie trzeba. I wszystkie kwiatki zawołały. Pewnie, że nie trzeba. Najlepiej podzwonić leśnymi dzwonkami, podzwonić, pośpiewać. I kwiatki na koniec, ponieważ przemierzyły wiele krain, żeby dojść do Pałacu Królowej Róży i pokonać niebezpieczeństwo, i ucieszyły się, że wszystko się udało, na koniec zaśpiewały tak. Krainami, dolinami, dzyń, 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 szliście dzisiaj razem z nami, dzyń, dzyń, dzyń. I choć strasznie czasem było dzyń, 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 wszystko dobrze się skończyło, dzyń, dzyń, dzyń. Zadzwonimy kaktusowi, dzyń, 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 i gerberze, i makowi, dzyń, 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 chryzantemie i bratkowi, dzyń, dzyń, dzyń. No a teraz Perzusiowi, dzyń, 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 czarodziejskie dzwonków granie, dzyń, dzyń, dzyń. Dzwoni wam na Żegnanie, dzyń, dzyń, dzyń. Kwiatki mówią do widzenia, dzyń, dzyń, dzyń. Do miłego zobaczenia, dzyń, dzyń, dzyń. Tak więc pamiętajcie, to, że ktoś jest inny, z innego kraju, nie widzi, nie chodzi, nie słyszy, nie oznacza, że jest gorszy. Ja też Wam mówię do widzenia, tak jak kwiatki, i do miłego zobaczenia.
Zajęcia prowadziła Katarzyna Nowak. Realizacja nagrań Anatol Nowak. Montaż i lektor Justyna Margielewska. Fundacja Wygrajmy Razem Łukasza Barucha i Karoliny Żelichowskiej wspiera osoby z niepełnosprawnościami. I Ty możesz pomóc w realizacji naszych projektów, przekazując jeden procent podatku. Wystarczy tylko wpisać nasz numer K R S w odpowiednie pole zeznania podatkowego. Innym sposobem wsparcia naszych inicjatyw jest przekazanie darowizny na rachunek bankowy Fundacji Wygrajmy Razem. Dziękujemy i zachęcamy do obserwowania naszego profilu na Facebooku i w serwisie YouTube oraz do odwiedzania naszej strony w w w. Partnerzy projektu: placówki oświatowe z terenu Dąbrowy Górniczej, patronat medialny, Telewizja Telpol, magazyn informacyjny osób niepełnosprawnych Nasze Sprawy, w w w kropka nasze sprawy kropka e u i A B C Arte. Patronat honorowy nad projektem prezydent miasta Dąbrowa Górnicza. Projekt współfinansowany ze środków gminy Dąbrowa Górnicza.